Smażę grzanki, bo kończą mi się zasoby. O kończących się zasobach jest fajny film. Obejrzałem go w całości, Interstellar. Oczywiście jest to machina propagandowa, aby was zwieść. Diabeł was oszukuje, że na innej planecie cywilizację zbuduje, żebyście się nie martwili, tak? I że uciekniemy przed Bożym Sądem, polecimy na inną planetę i tam zbudujemy nową cywilizację, tak? Otóż nie, moi drodzy. Film Interstellar opowiada o tym, że Ziemia jest wyjałowiona, że kukurydza tylko rośnie i że w ogóle susza i trzeba uciekać, szukać nowego świata. W końcu uciekają, znajdują. Kończy się film sceną że, taką płaczliwą, wiecie, wzruszającą, że jakaś tam została kobieta z zarodkami ludzkimi na obcej planecie i główny bohater w końcu do niej też odlatuje i tam dla was cywilizację zbuduje. Otóż nie, moi drodzy. To wszystko, co tu widzimy, ulegnie zagładzie, tak? Tak mówi Boże Słowo. Zagłada atomowa, o której wam opowiadają też w filmach dużo, w dużych ilościach filmów, tak? Postapokaliptycznych, kiedy chodzi człowiek, wiecie, tam i nikogo już nie ma, tak? Jest ich tylko kilku na ziemi i tak dalej, i tak dalej. Także pokazują to nam od dawien dawna w różnych filmach. Co więc zrobić, moi drodzy? Miało być o płaskiej ziemi. No jest ziemia, ona nie jest kulą na pewno, jest to wszystko zwiedzenie, moim zdaniem. Nie jest może płaska jak stół, ale jest, wiecie, kształt jej jest to okrąg, tak, okrąg. Okrąg, no i dokąd uciekać w takim razie, tak? Jest ucieczka, moi drodzy. Bóg wysłał ostrzeżenie, jak w czasach Noego, kiedy był potop, Bóg postanowił zgładzić człowieka, ponieważ żałował, że go stworzył. Nie bez powodu żałował, tak? No i dziś podobnie. Ale jest miejsce ucieczki, wiecie. Uciekajcie, uciekajcie, moi drodzy, do Chrystusa. On jest Słowem, a Słowo przychodzi zawsze do proroka. Jest dostępne poselstwo, jest za darmo. Bóg posłał wam proroka, nazywał się William Marion Branham. Wygłosił około 1200 kazań, które są dostępne na internecie, wiecie, za darmo. Podam wam stronę. Tu jest strona, gdzie możecie darmowo słuchać poselstwa proroka, którego Bóg nam posłał, tak? Ja go przyjąłem. Biblia mówi, kto przyjmie proroka jako proroka, otrzyma zapłatę proroka. Ja go przyjąłem, moi drodzy, i ostrzegam was, tak? Abyście też, to znaczy ostrzegam, w takim sensie, a pokazuję wam drogę ucieczki, tak? Jest droga ucieczki z tej prochu beczki, tak? Po prostu żyjemy na beczce prochu. Co się dzieje teraz widzimy, tak? Co się dzieje między Rosją a układem NATO. No i nic nie poradzimy na to, moi drodzy. To się wszystko musi wypełnić i Jest droga ucieczki, tak? Wejść do Chrystusa, wejść w Słowo, pokutować, dać się ochrzcić w imieniu Pana Jezusa Chrystusa i otrzymacie dar Ducha Świętego. Bóg zabierze was ze świata tego. Jak już wspominałem wcześniej, celem chrześcijaństwa nie jest bycie religijnym człowiekiem, tak, ze smutną twarzą. Celem chrześcijaństwa jest życie, życie wieczne, które jest dostępne, moi drodzy, i możecie wejść w to życie, tak, życie bez końca. Po prostu <clears throat> będzie nowa ziemia, tak? Ziemia będzie odnowiona i Biblia mówi, że będziemy deptać po prochach bezbożnych, tak, że będziemy po tych prochach deptać na tej ziemi, która została dla nas stworzona, ale niestety przyszło odstępstwo od Bożego Słowa, wiecie, i przyszedł upadek, tak? Dlatego tak się to musi skończyć, jak się skończy. Dobrze, moi drodzy, koniec tej serii filmików o płaskiej ziemi. Jest ona stabilna, jest ona ugruntowana i dlatego i do życia jest nam dana, tak? Nigdzie się nie lecimy, nigdzie się nie kręcimy się, <laughs> nigdzie nie lecimy, tak? Nie jesteśmy pyłkiem bez znaczenia na obrzeżach galaktyki, jesteśmy cenni w Bożych oczach, tak? Ponieważ Bóg stworzył nas na swój obraz i podobieństwo. Moi drodzy, uciekajmy, uciekajmy do poselstwa, czytajmy, słuchajmy i wierzmy Bogu, nie nauce. Nauka po prostu, czym jest nauka? <laughs> Mogliśmy się przekonać podczas ostatniego, wiecie, ministra Szumowskiego i Niedzielskiego, tak, także czym jest medycyna współczesna i nauka, także. O, <clears throat> dobrze, to jest inny temat. Dziękuję za obejrzenie tej serii filmików, moi drodzy. Zachęcam do komentowania, do lajkowania, subskrybowania, no i do uciekania, moi drodzy. Ucieknijcie, ocalcie swoje życie. Jesteście cenni w Bożych oczach.